Są młodzi, sympatyczni, pełni życia i dobrych pomysłów, tryskają kreatywnością, a mimo to zajęli się sferą funeralną, która wydaje się przeciwieństwem tych wszystkich wymienionych wartości. Ciekawe, ciekawe zjawisko. Za chwilę się nad nim pochylimy, a w naszym studiu Aleksander Bielawski, Robert Kowalczyk, projektanci trumien, nagrobków i urn. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy panów serdecznie. Od czego się zaczęło, że w ogóle panowie zajęli się taką tematyką?
Znaczy w zasadzie bardzo prosto. Mianowicie jako młodzi architekci szukaliśmy jakiegoś pomysłu na siebie, co można robić po studiach, tak? Ponieważ rynek troszeczkę się załamał i też ciężej było z pracą. Szukaliśmy jakiegoś pomysłu na siebie i tutaj Dominik Sędzicki, którego niestety dzisiaj nie ma z nami, w biurze architektonicznym w Wiedniu projektował nagrobek. To było jedno z jego zleceń.
Jedno z zamówień po prostu, tak?
Tak, dokładnie. I przyjechał do Polski, zaczęliśmy rozmawiać o tym i tak, kurczę, zaczęło się to realizować, że tego nie ma tutaj na rynku. Jest niska jakość, nie ma profesjonalistów, którzy projektowali, tak? Od tego my jesteśmy projektantami, żeby wszystko zaprojektować. Nie tylko to, na czym siedzimy, to jak się ubieramy, ale też to, jak celebrujemy to odejście bliskich.
No właśnie, co to jest to wszystko? Co się składa na waszą ofertę? Jakiego rodzaju wymyślne elementy można sobie zamówić w ramach swojego nagrobku? Bo słyszałem, że można nawet zainstalować tam jakąś taką przezroczystą płytę, przez którą można zajrzeć do środka, żeby widzieć trumnę, to prawda?
Można, acz jest to lekko może, nie wiem czy niesmaczne, a nie wiem czy potrzebne.
Nie wiem, czy potrzebne, prawda?
To bardziej
Co jest w waszej ofercie? Czy to jest tak, że ktoś przychodzi i mówi, mam taki pomysł, nie wiem, mój ukochany dziadek kochał kosmos, tak?
Albo łódki.
Jak to wygląda? Czy jest to już oferta gotowa na stronie internetowej?
w naszej gotowej ofercie oferujemy produkty seryjne, które można kupić. To są trumny i urny. Natomiast jako nasza usługa dodatkowa jest to projektowanie indywidualne nagrobków.
W skrócie, nagrobki są typowym takim projektowaniem od samego początku, od pomysłu, gdzie realizuje się forma i później jest wykonywana, a jest czas na zaprojektowanie tego. Tutaj nie ma pośpiechu, tak? Chodzi, żeby faktycznie ta forma w jakiś sposób spełniała tą wizję, tak.
Odzwierciedlała życie osoby.
A trumny i urny muszą być od razu gotowe, więc też nie ma czasu na projektowanie.
Aha. A dla kogo to się robi, chłopaki? Bo zastanawiam się, no, czy jakby zmarły ma jakiś wyjątkowy pożytek z tego, że to jest bardziej albo mniej designerskie. To rodzina zamawia i ona decyduje?
To znaczy, ja też nie przepadam za tym słowem designerskie, po prostu dobrze zaprojektowane, tak?
Mhm.
Budynek można wyburzyć, postawić nowy, cmentarza nie wyburzymy, tak? I tak jak cmentarze wyglądają, one tak będą wyglądać przez wieki.
To jest element miejskiej przestrzeni też, jakby nie
Szczerze
Tak, i jak urbaniści,
było.
powiedziawszy, Marcin, nie wiem, czemu się dziwisz, bo kiedyś cmentarze słyną z pięknych nagrobków, niezwykłych rzeźb i te cmentarne wspaniałe budowle często wykonywali najwięksi artyści, rzeźbiarze i plastycy.
architekci, tak patrzymy. Tak, są sygnowane nazwiskami, tak. Dokładnie. I tego dzisiaj nie ma niestety.
Nie, pytam o coś innego.
Gdzieś to zagubiliśmy.
Kto jest klientem? Czy klientem jest zmarły, zanim jeszcze zostanie zmarłym? Czyli przychodzi facet i mówi, tak, chciałem obstalować sobie nagrobek, jak umrę, to chciałbym, żeby on tak wyglądał?
Wcześniej sobie, tak? Planuję.
Czy raczej to jest rodzina, która ma poczucie tego, że chciałaby jakiś hołd złożyć zmarłemu?
Jak pomnik komuś postawić,
Na przykład, tak, dokładnie.
Wydaje mi się, Że na ogół jakby odbiorcą wizualnym nagrobka jest osoba, która przychodzi tam zadumać, przemyśleć, porozmawiać z tą zmarłą osobą i chcemy pomóc zrobić nastrój, pomóc
tak.
Mhm.
przypomnieć w subtelny sposób,
Tę osobę.
Kim był ten człowiek? Że to nie był element anonimowy, tak?
kim był ten człowiek, co robił, jak żył. Tak.
Osoby, które przychodzą zazwyczaj bardzo często już istnieje nagrobek, pochowali bliskich i ten nagrobek rozsypuje się i chcą go wymienić. I też bardzo często z założeniem, że sami też spoczną w tym grobie, więc to jest troszeczkę tak po środku, że i wybierają formę też i dla siebie, ale jednocześnie dla swoich bliskich, ponieważ często na nagrobek jest kilka nazwisk, składa się kilka imion.
Ciekawe są materiały, z których korzystacie, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do klasycznych materiałów, począwszy od słynnego lastyko, skończywszy na tych, którzy mają więcej pieniędzy na
Tak, na kamienie.
Granit.
marmurze, granicie i innych szlachetnych materiałach. Wy szukacie jeszcze gdzie indziej, prawda?
To też jest ciekawe, jeżeli chodzi o materiały wykorzystywane na cmentarzach, one są bezpośrednio połączone z technologią budowlaną. Podczas rewolucji przemysłowej w XIX wieku weszła stal, tak, czy żeliwo i też się zaczęło pojawiać na cmentarzach. Dzisiaj mamy korian, stal kortenową, beton transparentny, niesamowite technologie budowlane, które też można przenieść na cmentarze i ludzie interesują się, są na tyle odważni, aby też używać takich materiałów.
Czy to jest drogie?
Powiedzcie jakieś... Mhm.
Przepraszam.
Jak już powiecie, czy to jest drogie, to jeszcze powiedzcie, czy jakieś zamówienia mieliście konkretne, takie, które są wyjątkowe, prawda? Takie, o których warto powiedzieć. Dwa w jednym, jak szampon.
Może ja odpowiem na to pytanie, czy to jest drogie, a kolega na to
Dobrze, podział
Świetnie,
na zamówienie.
ról.
podzieliliście się kompetencją.
Więc drogie, to zależy wszystko od materiału, jaki użyjemy, tak? No, jeżeli będziemy robić coś ze stali kortenowej, liczymy, ile jest metrów i tak dalej. I to nie jest to nieprzeciętnie drogie.
Ile to może kosztować?
No, koszt indywidualnie zaprojektowanego nagrobka z nie ekstra wymyślnych materiałów to jest powiedzmy od 8 tysięcy, no i wiadomo, że im bardziej wymyślamy, tym bardziej cena rośnie.
A jeśli chodzi o konkretne zamówienia, to trafiło się wam coś, co było wyjątkowo warte wspomnienia, zapamiętania?
Tutaj na przykład cały czas prowadzimy temat z osobą na temat oświetlenia sztucznego, które ogniwami fotowoltaicznymi jest zasilane, tak?
Mhm.
I takie są realizacje na świecie i to jest na przykład nowoczesna technologia, która gdzieś się pojawia i też chodzi o to, żeby tak ją wkomponować, żeby nie przykuwała uwagi, tak? Żeby to było dobrze zaprojektowane.
Widzieliśmy na przykład w internecie, na różnych stronach prześmiewczych, nie wiem, nagrobki typu rosyjski mafiozo i jego BMW odzwierciedlone w marmurze. Czy w Polsce tego typu zamówienia się zdarzają, czy jeszcze aż takiej fantazji nie mieliśmy?
Chcielibyśmy tego uniknąć, bo popadanie w dosłowieństwa nie jest chyba najlepszym kierunkiem w tym.
Słusznie.
Chodzi, żeby było dobrze zaprojektowane, a nie na pokaz.
Subtelnie nakierowywać na Jakieś skojarzenia, nie?
Mhm.
Z osobą, którą żegnamy.
No, życzymy wam powodzenia w tej pracy.
Dziękujemy.
Jak powiedzieli nasi goście, wszystko musi być dobrze zaprojektowane, także to nasze miejsce z ostatecznego spoczynku.
Dziękujemy.
Pamiętaj, co ci mówiłam.
Jak, że co?
Że jak będziesz mnie chował, to wiesz, kto grać.
To będziesz w szafie.
Nie. Muzyka wiesz jaka już ustalona?
Paradna. Nie, nie pamiętam, no co, orchideę miało być?
Nie para, idź w ogóle. Nie.
To się dogadamy za chwilę i państwu powiemy.
Specjalny kolor <laughs> trumny, wszystko.
No, wszystko już mu mówiłam, no i proszę.
Ja bym chciał mieć wyrzeźbionego Morrisseya na nagrobku.
Wyraź tu ostatnią wolę. Dobrze, będziesz miał.
Może być?
Załatwimy.
Dobrze.